Dziś pokażę Wam, jak rozpisuję w planerze mój tydzień krok po kroku. To prosty system, ale bardzo ułatwia mi codzienne działania, zwłaszcza kiedy mam dużo spraw na głowie. Jeśli chodzi o mnie i mój sposób planowania, to działam głównie w planerze tygodniowym, bo lubię mieć widok kluczowych zadań rozpisanych na każdy dzień. Planowanie swojego tygodnia zawsze zaczynam w niedzielę wieczorem i wtedy robię wstępny szkic każdego dnia. Zaczynam od ogólnej listy zadań. Wypisuję tam wszystko, co przychodzi mi do głowy, rzeczy, które wiem, że muszę zrobić w ciągu tygodnia, ale zwykle są to luźne tematy, które nie mają jeszcze konkretnej daty, ale po prostu muszą być zrobione. Dopiero później przechodzę do planowania każdego dnia z osobna, czyli do tej sekcji, gdzie mamy tabelę z konkretnymi dniami i datami. Moje dni są dość elastyczne, więc na początku tygodnia zapisuję tylko głównie terminy, spotkania i zadania, które wiem, że muszą się wydarzyć w tym konkretnym dniu. Zwykle w niedzielę ta sekcja jest jeszcze dość pusta, ale każdego ranka siadam na chwilę i uzupełniam planer o konkretne priorytety na każdy dzień i zadania z nimi związane. I na sam koniec przechodzę do sekcji, która jest chyba najbardziej uniwersalną i którą ja wykorzystuję do planowania aktywności fizycznej, ale Ty możesz dopasować ją pod siebie i planować tam na przykład posiłki, naukę, content na social media, zadania związane z biznesem lub inne. Pełna dowolność. I tak właśnie wygląda moje tygodniowe planowanie. Traktuję to trochę jak taki mój rytuał i bardzo sobie go cenię, zwłaszcza że zaczynam poniedziałek ze spokojną głową, kiedy wiem, jak zacząć dzień i co mnie czeka. Bardzo Wam to polecam.